Cześć Wam. Dzisiaj tak na szybko chciałem Wam pokazać, jak wygląda karnawał w Szwajcarii. Generalnie tutaj w miejscu, gdzie my mieszkamy. Nie stricte w tym miejscu, ale kawałeczek dalej. Jest generalnie bardzo, bardzo głośno. Jest tutaj dużo ludzi i strasznie brudno. Pełno konfetti wszędzie. Tutaj jest główna scena. Proszę, są różne orkiestry poprzebierane za, nie wiem, jakieś dziwactwa tutaj z rogami. Na scenie jakieś zielone ufolutki. Pełno, pełno ludzi. Najlepsze jest to, że to trwa od czwartku do niedzieli, a w poniedziałek jest wszyściutko ładnie posprzątane. Proszę, wszyscy poprzebierani. Wszędzie gdzieś orkiestra jakaś gra. Misiu przed nami.
Spójrzcie, orkiestry sobie wchodzą do sklepów. Tak jak ta orkiestra i grają głośno. Są też atrakcje dla najmłodszych, proszę. Generalnie jest co roku to samo. Od wielu, wielu lat jest dokładnie to samo. Żadnych zmian tutaj nie widzę. W tym roku chyba jest ta choinka. Na pewno nawet ta choinka pierwszy rok. A tak jest to samo co roku.